Tytuł pierwszej prezentacji jest: czy raporty MAK i KBWLP są wiarygodne. Tak, telekonferencja jest czwartą z rzędu i chciałbym, ze względu na to, że jest wiele osób, które nie miały możliwości i nie mogły zobaczyć wcześniejszych naszych prezentacji, chciałbym zrobić podsumowanie tego, co do tej pory powiedzieliśmy i coś, co zespoliłoby te poprzednie prezentacje i pozwoliło spojrzeć na oba raporty z troszeczkę innej perspektywy. W międzyczasie też doszło trochę nowych informacji, które uzupełniłem już w tej zestawionej prezentacji z tych trzech poprzednich. Po pierwsze, wiemy już bardzo dobrze, że popełniono bardzo wiele błędów na samym początku przy badaniu i zabezpieczeniu miejsca katastrofy. Wiemy, że nie wypełniono wielu podstawowych, wymaganych czynności zgodnie z załącznikiem numer 13 Konwencji Chicagowskiej. Opisane są czynności, które powinny, w tym informacji do tego załącznika, opisane są czynności, które powinny być wykonane. Oprócz tego jest wielki dokument, który mówi, jak powinny być wykonane sekcje zwłok. Wiemy dzisiaj, że tego nie dopełniono. Zaniedbano bardzo wielu rzeczy. Tu tylko kilka fotografii, które pokazują, jaki był dostęp do miejsca katastrofy w pierwszej chwili, że nawet widać na zdjęciu chłopca, który bierze jakąś część samolotu na pamiątkę. Ale przede wszystkim, oprócz tych wszystkich rzeczy, myśmy się później dowiedzieli ze zdjęć satelitarnych, że te zabezpieczenie dotyczyło również dużych części samolotu. Proszę zobaczyć na zdjęcie z 11 kwietnia satelitarne i położenie lewego statecznika samolotu, który jest w odległości około 60-70 metrów od pierwszego miejsca uderzenia w ziemię. I proszę zobaczyć na pozycję tego statecznika na zdjęciu z 12 kwietnia. Ten statecznik przewędrował. Chyba nie będziemy podejrzewali, że mógł wiatr przewiać tak wielką część. Co ciekawsze, na swoim raporcie ze zdjęć dokonanych z oblotu terenu katastrofy komisja MAK zaznacza położenie statecznika nie z 11 kwietnia, ale z dnia 12 kwietnia. Zdjęcia te są prezentowane tylko w raporcie MAK, ponieważ w raporcie KBW, raporcie Millera tych zdjęć nie ma, ponieważ nikt z komisji Millera nie uczestniczył w oblocie terenu katastrofy. Same wykresy przedstawione. Proszę zobaczyć, że wykresy przedstawione w raporcie MAK zawierają dziwną, szarą strefę w miejscu najbardziej interesującym, czyli w miejscu, w którym wydarzyła się najistotniejsza część katastrofy. Wyjaśniła się ta sprawa, gdy porównaliśmy to z wcześniejszym raportem Komisji MAK z wypadku w Permie 13 września 2008 roku, gdzie są nie tylko linie, ale są naniesione punkty odczytu. Okazuje się, że te szare linie to są miejsca, gdzie nie ma odczytów. Jeden i drugi wykres przygotowane zostały przy pomocy tego samego programu, programu WinARM 32, który pozwala usuwać punkty, które obsługujący ten program uzna za zbyt odbiegające i obarczone zbyt dużym błędem. Natomiast osobny komentarz wymaga się wykresom przedstawionym przez Komisję Millera. Proszę Państwa, żadnemu ze swoich studentów takiej pracy z takiego sprawozdania z badań nie zaliczyłbym. Ja myślę, że nawet w szkole średniej taki sposób demonstracji wyników nie byłby przyjęty przez nauczyciela. Interesującą rzeczą jest rozkład alarmów TAWS i FMS, którym poświęciliśmy największą uwagę. Zwróciło naszą uwagę to, że zarówno raport MAK, jak i raport Millera milczy całkowicie o ostatnim zapisie TAWS. Nie ma o nim żadnych informacji w analizach przedstawionych przez jeden i drugi raport. Dopiero później <clears throat> przepraszam, po kilku miesiącach pojawił się raport do protokołu, w którym jest przedstawiony odczyt wszystkich alarmów TAWS i dopiero tam możemy znaleźć w tym odczycie dane dotyczące TAWS-u 38. Proszę teraz zobaczyć na bardzo znamienną rzecz. Na zdjęciu satelitarnym z kwietnia 2010 roku położenie, prawie w centrum tego zdjęcia, mamy położenie TAWS-u 38, który jest bardzo blisko urwanej końcówki skrzydła i to samo zdjęcie z czerwca. Proszę zauważyć, że cały teren wokół tego TAWS-u, drzewa zostały wycięte, trawa została wypalona. Jako przyczynę tego podano przygotowanie i zgodnie z wymogami międzynarodowych organizacji lotniczych oczyszczenie podejścia do lotniska z wysokich, wysokich drzew i przeszkód, które by mogły przeszkadzać w podejściu do lotniska. Dlaczego akurat tutaj wycięto, kiedy widać, że wcześniej i później pozostawiono drzewa, to już pozostaje tajemnicą tych, którzy podjęli taką decyzję. Mówiłem w jednym ze swoich poprzednich prezentacji, że analiza ostatnich sekund lotu Tu-154 przy podejściu do lądowania w raporcie Millera oparta została na zdjęciu fotoamatora ze Smoleńska, zdjęciu wykonanego 13 kwietnia. Tu jest zdjęcie, na górze jest zdjęcie z raportu MAK z zaznaczonym położeniem samolotu, jego lewego skrzydła, lewego statecznika i tutaj końcówki lewego skrzydła już przy pochyleniu 90 stopni. Na dole jest fragment oryginalnego zdjęcia Amielina. W raporcie Millera posłużono się nie tylko fragmentem zdjęcia, ale posłużono się którąś z kolei kopią z kopii. Proszę zobaczyć, że jakość nawet tego fragmentu zdjęcia Amielina jest wielokrotnie lepsza od tej, którą zaprezentowano nam w raporcie Millera. Jak wygląda prawdziwe zdjęcie Amielina i jak wygląda położenie samolotu według tych linii i położeń, które wyrysowane zostały w raporcie Millera. Proszę zobaczyć. To jest ten interesujący nas fragment. To jest całe zdjęcie Amielina dostępne w internecie od początku.
I tu jest naniesiony w skali samolot Tu-154. Naniesiony jest w bardzo dokładnej skali, dlatego że te dwa obiekty, budka przy parkingu i miejsce ustronne, widoczne są na zdjęciu satelitarnym i można dokładnie wyznaczyć ze zdjęcia satelitarnego odległość między tymi dwoma obiektami. Wynosi ona 16,1 metra, dlatego można było w skali przyłożyć samolot. Proszę zobaczyć. Już nawet nie jest interesujące to, że prawdopodobnie zahaczyłby przy położeniu 65 stopni. Samolot mógł zahaczyć o ziemię, ale najbardziej uderzającą jest rzeczą to, że samolot wznosi się do góry, będąc w takim przechyle i zwiększając przechylenie na lewe skrzydło. Jest to absolutnie wbrew jakimkolwiek własnościom fizycznym i aerodynamicznym samolotu. W związku z ostatnio przedstawionym nowym odczytem z Krakowskiego Instytutu zapisów z kokpitu samolotu pojawiły się dwie rzeczy. Po pierwsze, pojawiła się taka rzecz, że czas katastrofy i ostatni dźwięk podany jest w odczycie z Krakowa, podana jest godzina 8:41 7,4. Oczywiście popatrzmy teraz na to czas katastrofy, który podaje raport MAK i który podaje raport Millera. Raport MAK podaje, że katastrofa zdarzyła się o godzinie 10:41 06,5. Przy czym ostatni zapis TAWS ma miejsce o godzinie 10:41 02, natomiast zamrożenie FMS o godzinie 10:41 i 5 sekund. To jest około półtorej sekundy, czy około półtorej sekundy przed pierwszym uderzeniem w ziemię. Zobaczmy, jak ta sytuacja wygląda w raporcie Millera. Proszę Państwa, w raporcie Millera według czasu uniwersalnego TAWS czwarty jest o godzinie 6:40:49. TAWS natomiast to był TAWS poprzedni, TAWS piąty jest 6:41:05, natomiast FMS, zamrożenie FMS jest o godzinie 6:41:08, czyli pół sekundy po czasie pierwszego uderzenia w ziemię. Z odczytu FMS wiemy, że samolot wówczas był na wysokości 15 metrów i miał prędkość 270 km. Przypominam jeszcze raz, pół sekundy po uderzeniu samolot ma nadal prędkość 270 km na godzinę. Nie należy się chyba zatem dziwić, że ostatnim TAWS-em, który jest podany w raporcie Millera, jest TAWS 37. Nie ma ani TAWS-a 38, który jest około 70 metrów za brzozą. Tu jest zderzenie z brzozą. W tym miejscu mniej więcej jest TAWS 38 i w tym miejscu jest zamrożenie FMS-a. I te dwa zdarzenia nie są naniesione. One się całkowicie nie zgadzają z tym, co podaje komisja Millera. Oprócz tego rzeczą, na którą zwróciliśmy bardzo szczególną uwagę, to są wstrząsy w przyspieszeniu pionowym, które są widoczne i w raporcie Millera, i w raporcie MAK-u. Proszę zauważyć, że przyspieszenie pionowe ma dwa wyraźne piki. Wysokość tych pików różni się w raporcie Millera i w raporcie MAK-u, ale może to być spowodowane rozdzielczością odczytu przyrządów oraz tym, że te wstrząsy są bardzo krótkie. One trwają mniej niż pół sekundy. To zwracaliśmy uwagę już przy wszystkich naszych poprzednich prezentacjach. Jakie są wnioski? W raportach MAK i KBWL nie podano metodologii badań i nie podano weryfikowalnych metod analizy poszczególnych etapów katastrofy. Dane odczytane z instrumentów samolotu zostały poddane nieuzasadnionym korekcjom.
Nie wiemy, dlaczego dane z odczytu TAWS i FMS zostały w raporcie MAK przesunięte o 3 sekundy, w raporcie KBWL przesunięte o 6 sekund. Synchronizacja danych zapisu głosowego z kokpitu w raporcie Millera oparta została o odgłos zderzenia z brzozą. Tego odgłosu nie zidentyfikowali eksperci z Krakowa. Ja nie wiem, dlaczego komisja Millera nie zwróciła się do NTSB z prośbą o podanie szczegółowych informacji na temat przerw pomiędzy rozpoczęciem się alarmu TAWS i pojawieniem się pierwszego komunikatu głosowego. Jest to proces prowadzony przez komputer i z dokładnością do setnych sekundy można by było wyznaczyć odległość między zapisem, rozpoczęciem zapisu, a podaniem pierwszego komunikatu, który jest słyszalny w zapisach z kokpitu. Są trzy alarmy, czyli trzy niezależne punkty. Można by było bardzo precyzyjnie wyznaczyć czas synchronizacji, dlatego że czas zapisany w alarmach TAWS i FMS jest czasem satelitarnym. Dlaczego wzięto odgłos zderzenia z brzozą jako punkt synchronizacji zapisów? Tak jak powiedziałem też, dane z alarmu TAWS 38 i FMS w raporcie Komisji Millera, mimo że podane później w załącznikach, nie zostały uwzględnione w analizie katastrofy. Przedstawiliśmy też wcześniej, już w lipcu ubiegłego roku, trajektorię poziomą opartą na odczytach TAWS i FMS. FMS to jest system zarządzania lotem, czyli komputer pokładowy, a TAWS to jest system wczesnego ostrzegania przed zbliżaniem się do Ziemi. Mamy zapis w alarmach położeń geograficznych samolotu przy kolejnych alarmach, przy alarmie 37 i przy alarmie 38. Tutaj jest TAWS 5, to jest ostatni z alarmów, to jest TAWS 38.
Z zapisów i położeń geograficznych wynika, że samolot nie zmienił kursu magnetycznego pomiędzy TAWS-em 38 a TAWS-em 37, co całkowicie nie zgadza się z interpretacją katastrofy podawaną przez raport Millera i przez raport MAK, że samolot w zderzeniu z brzozą stracił lewą końcówkę skrzydła i wpadł w rotację. Taka po prostu uderzenie w drzewo, utrata skrzydła i rotacja samolotu spowodują to, że on musi skręcić w lewą stronę. Samolot na tym odcinku 140 metrów nie skręcił w lewą stronę. Proszę zobaczyć, tu widać na slajdzie, w TAWS-ie 38 zapisany jest kierunek magnetyczny 261,1 stopnia, taki sam jak w TAWS-ie poprzednim, natomiast komisja MAK i też komisja Millera podaje, że w tym miejscu samolot już ma około 250 zmianę kursu około 10 stopni. W raporcie przedstawionym w załączniku czwartym możemy odczytać wielkość freq rate, która opisuje odchylenie kursu, od kursu samolotu, czyli opisuje skręt w prawo lub w lewo. Skręt w lewo jest ze znakiem minus, w jednostkach stopni na sekundę. Proszę zobaczyć, w TAWS-ie 38 odchylenie wynosi 0,06 sekundy. Nie ma wątpliwości, że samolot leciał w linii prostej dokładnie według kursu w TAWS-ie 38. Przypominam, TAWS 38 to jest około 140 metrów po zderzeniu z brzozą. Wniosek. Trajektoria pozioma wyznaczona z ostatnich alarmów TAWS nie zmienia się do 140 metrów za brzozą i utrata skrzydła i beczka autorotacyjna musiały skutkować zmianą kursu, co jest niezgodne z zapisem TAWS numer 38. I chyba w tym momencie staje się jasne, dlaczego zarówno MAK, jak i KBWL nie ujęły w swoich analizach TAWS-u 38. Kolejnym elementem, który był prezentowany już wcześniej, jest trajektoria pionowa w ostatnich sekundach lotu.
Tutaj z wszelkimi uwagami jest to trajektoria policzona przez osoby współpracujące z zespołem, które pracują w Polsce i pragną zachować anonimowość. Na dole jest adres e-mailowy, pod którym można zadać wszelkie pytania dotyczące metody obliczeń i wyników. Trajektoria pionowa została wyznaczona na podstawie danych odczytanych przez firmę Universal Avionics z komputerów TAWS i FMS. One były w produkcji tej firmy oraz parametrów zawartych w raportach MAC i KBWL, które zostały dodane do tych analiz. Proszę zobaczyć szczególnie w raporcie MAC, gdzie po raz kolejny można przekonać się o tym, jak pomijano ten niewygodny TAWS 38. Linia fioletowa to jest wysokość wyznaczona z TAWS, z zapisów TAWS. Ostatni punkt w raporcie MAC, który jest naniesiony, to jest TAWS 37. Proszę zobaczyć, że ta linia jest wyżej, powyżej linii, którą przyjął MAC za trajektorię, rzeczywistą trajektorię pionową samolotu podchodzącego do lądowania. TAWS 38, zaznaczę, leży jeszcze wyżej. Tutaj jest odtworzona trajektoria pionowa w skali czasu. Tutaj w skali odległości na dole mamy naniesiony profil. To jest trajektoria od mniej więcej 5,5 km od położenia, od początku pasa. Zobaczmy teraz ten interesujący nas fragment ostatnich sekund. <clears throat> Tutaj jest to wysokość baryczna, czyli wysokość nad poziomem pasa, nie wysokość nad terenem, czyli nad gruntem. Tutaj mamy położenie pierwszej brzozy i drugiej brzozy. Widać, że przy drugiej brzozie samolot już zaczyna odchodzić i się unosić. I później pod koniec mamy zmianę trajektorii, bardzo wyraźne opadanie samolotu, gdzie tutaj na końcu jest miejsce zamrożenia FMS.
Jeszcze raz, już przy brzozie, niedaleko za brzozą pierwszą, pomiędzy brzozą pierwszą i drugą, samolot zaczyna się wznosić, osiąga punkt maksymalny, chwilę w okolicach TAWS-a 38 i spada gwałtownie w miejscu zamrożenia FMS. Jakie są wnioski wypływające z trajektorii pionowej? Że kontakt z brzozą przy pierwszej radiolatarni i kontakt z brzozą, która miała odciąć fragment skrzydła samolotu, nie mogły mieć miejsca, dlatego że w tych dwóch miejscach samolot znajdował się wyżej od miejsca, które podaje MAK i podaje komisja Millera, około 14 metrów wyżej, czyli około 20 metrów nad poziomem gruntu. Takie są wnioski z tych trajektorii obliczonych w oparciu o odczyty TAWS, FMS oraz odczyty parametrów z raportu MAK i Komisji Millera.